Piętnaście minut po tym, gdy kontroler polecił załodze skierować się do Kegworth, wytraciwszy niemal dwadzieścia sześć tysięcy stóp, lot Bravo Delta dziewięć dwa był już o kilka chwil od lądowania. Lotniskowe służby ratownicze zajęły pozycje w dwóch miejscach przy pasie.
In the last few miles, as we're stabilized on the glide slope, bring up the power to hold the speed, drive down the glide slope and land the aeroplane.
Na ostatnich kilku milach po ustabilizowaniu na ścieżce zwiększę moc, żeby utrzymać prędkość, a potem wyląduję.
So we're only going to be needing that engine for the last few minutes, perhaps only the last minute or two of the flight.
You could feel the plane dropping, like when you hit air pockets, you could feel the plane dropping at stages, dropping a lot, like you were lifting out of the seat at times.
Silnik potrzebny będzie tylko w ostatniej fazie przez minutę albo dwie. Czuć było, jak opadamy, etapami, i to mocno, aż podnosiło w fotelach. Piloci wykonywali podejście do lotniska z wyłączonym prawym silnikiem, zakładając, że potem zwiększą moc lewego. Zwalniam, więc zwiększę moc lewego silnika, żeby utrzymać prędkość.
And it looks like I've now had a left engine failure.
Awaria. Nie generuje mocy.
So I'm getting no power. The captain at this stage actually tells the first officer to try and restart the engine.
Kapitan poleca drugiemu go zrestartować.
We're about thirty seconds from hitting the ground.
Za trzydzieści sekund będziemy na ziemi.
There is no chance that the uh, right engine is, can now actually wind up and help.
Nie ma szans, żeby się uruchomił.
So I'm now trying to stretch the glide and see how close I can get to the airport, given that we've lost the left engine, which I was relying on getting there.
Wydłużę szybowanie i spróbuję dolecieć jak najbliżej lotniska. Bez lewego silnika, który miał mnie tam dowieźć.
All I remember was prepare for crash landing.
Uwaga, lądowanie awaryjne.
We put our heads in between our knees, put our hands over the back of our head.
Schowaliśmy głowy między kolana i nakryliśmy je rękami.
The plane then eventually hit the ground at an unmerciful bang.
Samolot łupnął w ziemię z potwornym hukiem.
Mervyn on my, on my right was moaning and groaning.
Mervyn ciągle jęczał.
I think he was basically unconscious.
Chyba był nieprzytomny.
The only thing I remember before the plane crashed was the pilot says, prepare for crash landing.
Pamiętam tylko ten głos pilota: uwaga, lądowanie awaryjne.
And then I woke up in hospital seven weeks later.
Obudziłem się w szpitalu siedem tygodni później.
Desmond was similar, in a lot of pain.
Desmond też mocno ucierpiał.
Legs were trapped under seats.
Nogi mieliśmy uwięzione pod fotelami.
Basically, everybody in the plane was helpless.
Nikt z pasażerów nie mógł się ruszyć ani nic zrobić.
Nobody could do anything.
Oto widok z M jeden z wczoraj. Ewakuacja rannych z wraku lotu Bravo Delta dziewięć dwa.